Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam tak zwany Lunch Box kimchi. Jest to akurat zrobione dla pewnego sklepu. Producent to oczywiście Tan Viet z Polski, ale wyprodukowano całość w Wietnamie. Czyli to jest ta firma od Wifonów. W zasadzie chyba prawdopodobnie Vifon też ma to w swojej ofercie, no ale to oczywiście jest pod inną marką tu sprzedawane. Jeśli chodzi o skład, to jest troszeczkę lepszy niż takie typowe chińskie zupki, ze względu na to, że jest tutaj użyty inny makaron. Dokładnie mamy tutaj danie błyskawiczne z kluskami ryżowymi o smaku kimchi ostre. To oczywiście nie są żadne kluski, tylko makaron ryżowy. Nie wiem, czemu niektóre producenci podają jakieś kluski. To samo się tyczy innych produktów z tym makaronem. Jakie kluski? Makaron. Potrzebujemy do tego trzysta mililitrów wody, która właśnie się tutaj gotuje. W pudełeczku oczywiście można to jeść. Prawdopodobnie będzie to to samo, co ta zupka o smaku kimchi. Tyle, że po prostu zalana mniejszą ilością wody, ale mogę się mylić. Z tym, że tutaj mamy już porządny makaron, nie taki dziadowski jak właśnie w typowych zupkach, czyli ten pszenny instant. No i mamy tutaj troszeczkę mniej innych y, takich niepożądanych rzeczy, no ale pod względem składników to jest to podobne do zupki chińskiej, no tyle, że troszeczkę lepsze. Tu niby w środku mamy mieć widelec. Zaraz się przekonamy, jak to wygląda. Takie dania kiedyś Vifon sprzedawał w czerwonych opakowaniach, ale tam to było z sosem i z ryżem chyba, czy coś w tym rodzaju. To nie pamiętam, czy ja takie coś jadłem, albo po prostu nie kupiłem. A tu przy okazji był tydzień azjatycki w sklepie, więc postanowiłem sobie to kupić. Ryż.
Widelec. No, widzę już eko. Nie jest plastikowy, tylko z drewna. No i mamy wszystkie składniki tutaj włożyć i wymieszać. Ile tych tutaj saszetek jest. Tutaj to wiadomo, mamy olej. Czasami olej jest z dodatkami innymi, więc nie należy raczej go pomijać. Saszetka z warzywami, chili, bulion. I te wszystkie składniki trzeba tutaj włożyć, zalać wrzątkiem, zamknąć i czas oczekiwania trzy minuty i zaraz sobie to zrobię. Aby już nie pokazywać otwierania poszczególnych paczuszek, bo wiadomo mniej więcej jak to będzie wyglądać. Można tutaj dolać nawet mniej wody, może będzie wtedy lepsze, ale ja mam mniej więcej około trzysta mililitrów, tyle ile producent chciał. Zobaczymy jak to będzie wyglądało, jak to będzie pod względem smakowym, czy podobne do zupki tak zwanej chińskiej o takim smaku, czy jednak nie. Dobrze jest też tutaj rozwiązanie dla niektórych, nie musimy brudzić naczynia. Wszystko jemy w tym, możemy to wyrzucić, a naczynie wtedy nie trzeba myć. To dla tych, którzy nie lubią myć. Jest to też właśnie jakaś taka, powiedzmy, opcja dodatkowa. No i nie musimy mieć też widelca, łyżki, chociaż to jest raczej takie malutkie, to nie wiem, czy da się to, to zjeść. W razie czego mam przygotowany własny. No ale chwila oczekiwania, aż musi mi się woda zagotować. I to wszystko będzie wtedy wymieszane. Nie zostawiając komentarza pod filmem, przyczyniasz się do tego, że nie mam żadnej motywacji do nagrywania kolejnych filmów. Odpowiedni czas minął. Tu jeszcze nie wspomniałem, że mamy tutaj porcję osiemdziesiąt pięć gramów, która ma jedynie dwieście czterdzieści trzy kilokalorie. Malutko, ale ze względu na użyty tutaj makaron. Ten pszenny jest więcej ma kalorii, ale ten jest zdecydowanie droższy, yy, zdrowszy. Tak to się prezentuje. Ja oczywiście ten makaron sobie pokruszyłem, bo taki wolę. Można zjeść sobie taki długi, ciągnący się. Ja takich nie lubię, więc dla mnie takie coś jest zdecydowanie lepsze.
Sądzę, że te wszystkie tutaj składniki, to są, co były tu użyte, to są dokładnie te same, co są w zupce o tej samej nazwie. Tylko że zamieniony jest tutaj makaron. Tam oczywiście w tej zupce, jak nalejemy mniejszą ilość wody, to też powstanie, powiedzmy, podobne danie do tego, pod względem smakowym zapewne. Z tym, że tutaj jest użyty po prostu lepszy makaron. Czyli bardziej na plus, jak dla mnie. No to, co tutaj dodali, to raczej kiepsko się tutaj to nabiera. Z warzyw to tu mamy por, kapusta i marchewka, raczej w skromnej ilości. No dokładnie to smakuje jak zupka o tej samej nazwie. Nic tutaj się nie różni, więc smakowo jest to dobre. Lekki taki posmak kapusty jest. Lekka pikantność też jest. Nawet powiedziałbym, że można tutaj użyć minimalnie mniejszą ilość wody. Chociaż dobrze się to zrobiło. Ale jakbyśmy użyli mniejszej ilości wody, te smaki by były jeszcze bardziej wyraziste. Jeszcze pewnie pikantniejsze by to było. No jako danie zrobione, powiedzmy, z tej zupki ich jest w porządku. Ja lubię taki makaron, zdecydowanie lepszy od pszennego. Dziadostwa typu instant. No, smak dobry, o ile ktoś lubi tego typu smaki. Właśnie taka lekka kapusta, lekka pikantność i bardzo dobry makaron. Tu do takiej porcji spokojnie można sobie dodać mięsa. Będzie to wtedy bardziej zjadliwe, więcej kalorii, więcej smaków. No ale w takiej postaci też jest to w porządku. Mi taki smak jak najbardziej odpowiada. I taka konsystencja, i taki makaron. Jak ktoś jadł y, tego typu zupkę, gdzie to jest tutaj? I mu smakowała, to to mu posmakuje jeszcze bardziej. Zwłaszcza, że jest tutaj dobry makaron, a nie dziadowski pszenny. Ja to danie jak najbardziej polecam. Możemy od razu tu po zjedzeniu wszystkie śmieci, które wygenerowane zostało przy przygotowaniu tego dania, włożyć tu do środka i całość tak sobie wyrzucić do śmietnika.
Ja polecam jak najbardziej, jak ktoś lubi tego typu smaki, jak ktoś jadł tamtą zupę, to z tego powinien być bardziej zadowolony. No cenowo troszeczkę większa cena niż zupka, no ale mamy inne opakowanie, nie musimy też brudzić, myć naczynia, jakieś tam plusy tego są. No i mamy oczywiście lepszy makaron, który akurat w moim przypadku ja taki wolę bardziej. A każdy sobie może zrobić, jak tam sobie uważa za stosowne, czy takie coś kupuje, czy nie. Dodatkowe informacje na ten temat będą podane pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.